Siemanko, witajcie.
Siema.
Dzisiaj podwójne siły po ostatnim blanku. Mamy nadzieję otworzyć tym razem sezon metod feederowy i chcemy złowić jakąś porządną rybę. No i co? I pokażemy Wam kilka fajnych rzeczy.
Czyli pokażemy Wam, jak my sobie do tego podchodzimy, pokażemy Wam, jak się wycieniamy, pokażemy Wam, jak budujemy ten zestaw taki zimowy, tak żeby to przyniosło nam jakiś efekt i żebyśmy złowili tą rybę na to otwarcie tego sezonu.
Czyli po prostu zwiększamy maksymalnie swoje szanse, bazując na naszym doświadczeniu, bo wiadomo, jest zima, są trudne warunki, ryba jest markotna, ostrożna, może być różnie. Tak naprawdę najpierw jakiś leszczyk, potem marzenie na karpia, a jak już się uda, to będzie naprawdę spoko. I chcemy Wam pokazać wszystko, co można zrobić, żeby zmaksymalizować szanse na złowienie tej ryby. Tak naprawdę.
Tak jest.
Także przechodzimy do działania.
Tak jest.
Będzie najpierw spożywka standardowo, czyli co jakoś tam cienko wszystko poleci, malutko. Zobaczycie, dlatego warto zostać z nami, warto subskrybować kanał. Dawno Radka nie było, myślę, że będzie miał fajne rzeczy do pokazania i co? Jedziemy z tematem. Także pierwszym krokiem, jaki musimy podjąć, jest zawsze zrobienie spożywki. Proponuję małą ilość czystej po prostu zanęty, drobnej najlepiej i takiej bardzo jakościowej, aromatycznej. I do tego trochę peletu. I pelet będziemy używać albo nie. Zaczniemy od samej zanęty standardowo lub troszeczkę peletu wrzucimy. Jednak pelet mimo wszystko trzeba mieć, bo są takie dni, że ten pelet jest bardzo ważny. Czasami wystarczy Wam sam pelet i to jest takie dziwne, że właśnie nie zanęta, tylko gruba frakcja. Bo ryba o tej porze roku jest taka markotna, nie chce jej się, ale woli takie fajne, konkretne kąski, jak już się jej chce. I to jest ważne. Tak po tym leszczyku widać dobrze, jak się ryby zachowują. Zobaczcie latem, jak takiego leszczyka wypuszczacie, to jest taka śruba i go już nie ma, nie? A on, zobaczcie, on sobie nie może poradzić sam ze sobą, ze wszystkich innych rybek. Wygląda, jakby on już prawie martwy był. A one po prostu zimą takie są. Takie widzicie, bardzo ospałe. O, teraz się troszkę ruszył tutaj, jest jeszcze bardzo oszołomiony. Widzicie, powolny.
I odpływa. Tak to wygląda właśnie, dlatego to wszystko jest takie, wiecie, trudne, spowolnione, długo czekamy. Jeszcze dzień temu był tutaj lód. Dzisiaj mamy wszystko rozmarznięte, woda jest mega zimna w okolicach tam 0,1, więc te karpie nie żerują. Dlatego bardzo wszystko delikatnie. Ulubiona moja przynęta na tę porę, czyli Janusz i pudełko z przynętami. Jak widzicie, nic tutaj specjalnego nie ma. Można jeszcze pobawić się z mielonym chlebkiem i tak dalej, ale to jest tak naprawdę temat na inny film. I wybrałem sobie dzisiaj miejsce oczywiście głębsze. Nie pojechaliśmy na płyciznę, nie pojechaliśmy gdzieś, gdzie po prostu jest mała szansa na te ryby. Teraz wybieramy głębokie bardzo miejsca. Ryby się w nich teraz zbierają i musimy trafić właśnie na takie zbiorowisko ryb i wtedy spośród tych 100 tysięcy ryb dwie będą chciały wziąć i my mamy nadzieję, że te dwie ustrzelimy. Także tyle, jeżeli chodzi o spożywkę. Radziu Was wprowadzi teraz w zestaw, a ja zaczynam łowić, bo im szybciej zaczniemy, tym dłużej zestaw będzie w wodzie i tym większe szanse mamy na rybę.
Omówię Wam teraz zestaw, na jaki dzisiaj łowię. Jest to klasycznie związany zestaw, normalny, tak jak zwykle, natomiast bardzo istotnym elementem jest tutaj przypon. I przypon i haczyk. Jest zawiązany na bardzo, bardzo cieniutkiej żyłce na 0,16. A na końcu jest haczyk o numerze 14, to jest akurat Matrix. Natomiast porównując do innych firm, można powiedzieć, że 14 wielkości 16. I dzisiaj na taki cieniutki zestaw i na taki malutki haczyk łowię i próbuję łowić karpie. Nie udaje się to jak na razie, ale ten zestaw na pewno pomoże mi w tym, żeby tego karpia złowić w momencie, kiedy one nie żerują, a widać, że dzisiaj jest naprawdę o karpika ciężko. Po pierwsze, żyłka jest bardzo elastyczna, giętka, nie jest sztywna, więc rybie jest łatwiej taką przynętę zassać. To samo z haczykiem. Haczyk jest malutki, delikatny, lekki, więc do tego jeszcze dochodzi oczywiście mała przynęta. W moim przypadku jest to kawałek bagiego z naszych Wigleyów. Pokażę za chwilkę, jak wygląda ten kawałeczek na tym zestawie. I w taki wycieniony, leciutki przypon dzisiaj założyłem właśnie na takie słabe żerowanie ryb, kiedy one nie chcą, kiedy słabo zasysają i z większym haczykiem na 100% miałyby problem, żeby go zassać i tych brań byłoby jeszcze mniej. Także To jest jeden z elementów dzisiejszego zestawu. No i oczywiście tutaj dochodzi jeszcze żonglerka wielkością podajnika. Mam tutaj w trzech rozmiarach, czyli mamy large'a, smalla i takiego całkiem malutki podajnik. W zależności od tego, jak ryby żerują, czasami nie chcą pobierać z takiego dużego podajnika, kiedy mają tej przynęty bardzo dużo. Wtedy warto zamienić sobie albo mini założyć, albo ten jeszcze taki naprawdę, tak jakby na jednego kęsa maleńki podajniczek i czasami to otwiera właśnie wodę, bo ryby słabo żerują i duża ilość pokarmu skupiona w małym miejscu w ogóle ich nie przyciąga, a wprost przeciwnie, można powiedzieć, że nawet odstrasza, a taki kąsek, parę takich ziarenek peletu, trochę zanęty w takim malutkim podajniczku czasami działa cuda. I tu jeszcze warto zwrócić uwagę na ten łącznik, który tutaj mam. Ma on metalowe kółeczko, na którym przypon porusza się bardzo, bardzo swobodnie, co też wpływa na to, że ten zestaw będzie jeszcze bardziej skuteczny. O, i teraz można zobaczyć, jak wygląda.
Czekaj, czekaj. Oj, teraz, no.
Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda jedna cząstka z Wigleya w porównaniu tutaj z tym haczykiem. Wygląda jak normalna wielka przynęta w stosunku do haczyka, a jest to tylko jedna cząstka Wigleya. I na taki zestaw dzisiaj właśnie próbujemy te ryby łowić.
Także jest pierwsza rybka wyjęta szczęśliwie. Tak jak już mówiliśmy, mały leszczyk. No, rozkręca się. Także już nie na zero jest rybka. <laughs> Że fajnie. No i zobaczymy, co na tym dystansie. Tu będziemy cały czas pracować. I o to chodzi. Najważniejsze, że są jakieś wskazania, bo to się właśnie pojawiły, jakieś drgnięcia, coś. Może za nimi przyjdzie coś większego. Bądźmy optymistami. Wracamy do wody.
Jest i kolejny kolega do kolekcji dzisiaj leszczowej. Troszeczkę większy, ale zobaczcie, tutaj ktoś go próbował posmakować. Wygląda na robotę suma jakiegoś niedużego, tu go hapsnął.
Głodny leszczyk. Jest piękna ryba dzisiejszego wyjazdu.
<laughs> To jest git.
No, ale na razie nic nie chcę innego wziąć, tylko biorą takie leszczyki. Ten to jest wyjątkowo duży nawet.
No, takie to jeszcze mogę łowić na łobrze. <laughs> Dobra, super.
Na razie łowimy leszczyki z nadzieją na jakiegoś karpia, ale wiadomo, o tej porze roku też mocno liczy się lokalizacja. Oprócz tego, że jesteśmy dobrze przygotowani z zanętą i ze sprzętem, to jeszcze trzeba te ryby po prostu najzwyczajniej w świecie namierzyć. Na razie nam się nie udaje, ale jesteśmy dobrej myśli. Dawid wyciągnął dystansówkę, także obławiamy już dwa dystanse i miejmy nadzieję, że gdzieś uda nam się tego karpika przypiąć.
No, w sensie namierzone mamy dobrze, bo leszczyki są, bo to wiesz, to są już ryby, nie?
Tak, tak, no cieszymy się z tych leszczyków w ogóle, że są jakieś brania, bo to też jakieś emocje tutaj w nas wyzwala jak najbardziej. Chcielibyśmy karpia, ale te leszczyki jak na tą porę roku to też są zadowalające, fajnie się je też łowi.
Jeśli tylko karpie chciał, nie?
<laughs> No jasne, no chociaż jednego, nie?
<laughs> No ja wiadomo. Jest karp, słuchajcie! Po 20-30 minutach, kurczę, nie wiem czego wyjmę, bo się boję, wiecie, te małe przypony, te wszystkie gluty. O Jezu, to jest gorzej niż karp. To jest osiotr. Kurczę, nie karp, widzicie, klątwa. Klątwa dalej jest. No w każdym razie jest spektakularna duża ryba, to jest też już super. To dlatego tak ciągnął. Oj, oj, oj. To się może Radziu nie udać. On teraz dopiero zauważył, wiesz jak to jest z nimi. Mamy jesiotra. Ogon było widać. Idzie przy brzegu, zobaczcie, tak jak to klasycznie robią. Ale fajnie, bo kurczę, jest spektakularna ryba na filmie. O to nam chodziło dzisiaj. Wracaj tu. Podbieraczek mały. Czemu on nie jest taki ospały jak te leszcze, co? Też powinien być taki. A jest. Szybko, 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 szybko.
Zawieruszył się.
Jest. Jest. <laughs> Ho, ho, ho. Nie jest jakiś gigant, ale kurczę. Fajna rybka, słuchajcie, w końcu. Moja najmniej lubiana ryba, ale dała mi naprawdę sporo frajdy, uśmiechu, także jesiotrku chyba się z nimi w końcu przeproszę. Jak on tu się zaczepił, hop. Bez szans był. O. Także nie męczymy go. On też jest na pewno już wycieńczony tą walką. I choć wypuszczymy. Jak ci się uda. Dobrze. Jesioterek.
No. Płyń, stary. Dałeś czadu. Fajnie. No i słuchajcie, teraz znowu wróciły leszczyki, ale to znaczy, że tak, podsumowując już taki wstępny temat. Oj, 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 ten też taki ładniejszy nawet. Także się robią rybki ładniejsze, bo przed chwilą mieliśmy trzy takie małe, nawet wam nie pokazywałem. Lokalizacja jest dobra. O, widzicie teraz znowu taki leszczyk. I tak troszkę już podsumowując, także lokalizację mamy dobrą, bo są ryby, są leszczyki cały czas. I to o to właśnie w tym chodzi, żeby się coś działo, żeby ta szczytówka się ruszała, a nie tak jak ostatnio, gdzie nic nie było. Patrolują na tej lokalizacji inne ryby, takie jak jesiotry. Podejrzewam, że karpie na pewno też. Ale czy się uda, to nie wiem, bo zostało nam jeszcze godzina łowienia tak naprawdę, bo zimą to wszystko trwa. To bardzo są długie oczekiwania na branie, długie takie jakby przygotowania do rzutu, bo jest zimno, palce kostnieją. Dystans niestety śpi, ale jeszcze mamy z pół godzinki, potem się zmywamy. Zobaczymy, co będzie. Teraz to taki rzut na półkę boczną. Jak widzicie, został już mi tylko pelet. Delikatnie zostało zanęty, zmieszałem to razem, żeby zaryzykować na koniec samym peletem. I słuchajcie, ani nawet brania leszczyka nie ma. Także dzisiaj jest ten dzień, w którym to raczej ta zanęta. A to by się zgadzało, bo było bardzo ciężko. Brań trochę było, ale nie udało nam się przychytrzyć karpia i tak naprawdę szczęśliwy jesiotr się trafił na ratunek. O kurczę, bo akurat miałem wskazanie, bo rybki tam przepływają, coś tam się dzieje, ale właśnie jak widzicie po ilości peletu z tego pudełeczka to tyle zostało, zanęta poszła cała. Jeśli chodzi o przynęty, to mam takiego już starego, zmęczonego Janusza z zeszłego roku, który jest troszeczkę stwardniał, nie stracił mimo wszystko aromatu, ale na jednym bagnecie dzisiaj prawie wszystkie ryby złowiłem. Przed chwilą sam zdjąłem przynętę, żeby założyć białą, żeby zobaczyć na białą i tak naprawdę tak to wygląda. Tutaj możecie zobaczyć moje pudełko na przypony, bardzo fajne, poręczne, malutkie. Tutaj mam przypony delikatne, w tym drugim to zawsze mamy mocniejsze. I to tak podsumowując, będziemy kończyć. Posiedzieliśmy troszeczkę. No, Radziu nie jest zadowolony na pewno, bo chciał złowić karpiszona.
Tak, dzisiaj dzień leszcza, niestety. Niestety, no ale w sumie dobrze, że w ogóle coś się działo, tak? W tych okolicznościach, ale no szkoda, szkoda, że nie udało się rozpocząć sezonu, bo to zawsze tak ten sezon w tym czasie rozpoczynaliśmy.
No, chciałoby się.
Trudno, trzeba będzie się wybrać następnym razem.
Ja też tak myślę. Fajnie udało się obronić jesiotrę. Na pewno mamy miejsce, gdzie są ryby, bo leszczyki, które mimo wszystko no, nie są czymś, co chcemy łowić, one pokazują, że tutaj są i urzędują. I na pewno tym kanalikiem, który znaleźliśmy, pływają też inne ryby, tak jak ten jesiotr chociażby, który się fajnie dzisiaj trafił i to było bardzo fajne uczucie poczuć coś większego. Także przeprosiłem się z jesiotrami w tym sezonie już na dzień dobry. No i co, my jesteśmy zadowoleni. Zrobiliśmy, ja uważam, że wszystko poprawnie, dobrze. Radziu na cienkich przyponach miał na pewno więcej leszczyków niż ja, choć w filmie tego nie widać, bo tak naprawdę nie chciało mi się biegać Z tą kamerą. Po prostu skuteczniejsze to było, tak?
Tak, zdecydowanie.
Łatwiej się to pobiera.
Ten mniejszy haczyk i ten cieńszy przypon robiły robotę. Też mała przynęta.
Tak.
Wszystko zusammen do kupy dawało taki efekt, że te leszczyki po prostu brały dość dobrze.
Brały dość dobrze, aż się po prostu wszystko skończyło. Nagle ja dałem samego peletu i już w ogóle odcięło ryby. I to by było na tyle. My się bawiliśmy świetnie, zrobiło się ciepło, przyjemnie. No już czekamy na te pierwsze pączki na drzewach, tak? I będzie super.
Tak jest.
Także trzymajcie się serdecznie. Dzięki Radziu za film.
Na razie.